Z tej strony wasz ulubiony grubasek, czyli wasz kochany Karolek, tak zwany też Vakoss. Dobra, o pierwszym odcinku, kurwa, podróże po wsi. Będziemy zapierdalać po wsi. Patrz ta kurwa, jakie zajebane. Ja tu nie mieszkam, jakby co. Tylko przyjeżdżam. Pierdolone bonki. Widzicie, kurwa, tych pedofili? Widzicie, kurwa, patrz ta. Pierdolony tam stoi, kurwa. Ale tego skurwysyna. Kurwa, wali konia tam. Skurwysyna to chyba killer. <laughs> Chyba killer. I tu w ogóle. O, patrz, takie ziele tu rośnie. Patrz, co zasrane jakie ziele tu rośnie. Ule. Tam jest, kurwa, nawiedzony dom. Tam są jakieś pedały. To jest mój domek. Tam mieszka Adam. Kurwa, ten taki mój kolega zajebisty. Tam, kurwa, pojechał jakiś, kurwa, wydym pierdolony. A my, kurwa, chodzimy. Ale ziele, ja. Jakie zielsko. O, tylko by takie było. Patrz, a tutaj rosną kartofle. Zbliżymy się, bo Karol to pierdolony rolnik. Patrz, to kurwa jakie zielsko. Skurwa, zjarane już. Ale jak widzimy, tutaj jest wszędzie jest pole. Na polach kapusty! No dobra, kurwa. Ja pierdolę, co to za gówno. Nie, to jest chyba, kurwa, mak? Siała baba mak, nie wiedziała jak, zapytała chłopa. On pierdolnął kloca, nie, dobra. Chuj z tym. Idziemy stąd. To jest, kurwa, jakaś bieda. Ciu, ciu, ciu. Ja pierdzielę. Taki, kurwa, pierdolone kozmołuchy chodzą. Czekaj, tak, kurwa. Ciu, ciu, ciu. Kurwa, patrz na wiaderko. No, kurwa, ktoś jarał. No, to nie ja jarałem, jakby co. Kurwa. Cicho, dobra. Patrz to. Kurwa. Jebany motyl. Jakie gówno. O, woda tam była, coś tam, kurwa, cieknie. Tu mój przyszły samochód.
Dobra, zamykamy, kurwa. Czekaj, ta? Tu jakieś też zielsko. Ale ja wam zaraz pokażę hodowlę zielska. Ja wam pokażę. Czekaj, tylko za Google Glass załączę. Tu patrz, ta hodowla zasranego zielska jest, patrz. Marycha, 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 szmato. Dobra. Jeszcze pokażę wam tu, gdzie srał mój pies ostatnio. Zamknięta brama! What the fuck? Patryk Gimbus. <laughs> To był Patryk, ja wam to mówię. Kurde, polski gamer. Nie, dobra, bateria w kamerze w moim Google Glassy się wyczerpuje. Więc wam tylko pokażę. Więc wam tylko pokażę, jak wygląda mój stolik zawalisty. Karol Jaro. Dobra, nieważne. Dobra, dzięki za obejrzenie. <laughs> Nie, dobra, dzięki za obejrzenie i pozdrawiam. Czekajcie, a zaraz wam pokażę moją twarzyczkę. Kurde. Patrz, o! Tak wygląda Karol. Nara.